O, jest moc. Kto drżał o zdrowie poobijanego wczoraj Kamila Stocha, dziś już naprawdę może odetchnąć z ulgą. Nasz mistrz znów pojawił się na skoczni i znów postraszył rywali. Zwłaszcza 136 metrów osiągnięte w pierwszej treningowej próbie robi wrażenie. Sobotni konkurs zapowiada się pasjonująco.
Kamil Stoch zajmował kolejno pierwsze, drugie i trzecie miejsce. Najważniejsza była ta pierwsza próba. Stara narciarska reguła mówi, że po upadku trzeba jak najszybciej oddać kolejny skok. Stoch wrócił szybując 136 metrów.
Dla mnie to nie był żaden powrót, dla mnie to był kolejny normalny dzień w pracy. <laughs> Normalnie przyjechałem tutaj oddawać swoje skoki, przyjechałem tutaj walczyć i nie miałem zamiaru się, nie wiem, poddawać, ani tym bardziej dzisiaj leżeć w łóżku.
Oprócz treningu obowiązkowym punktem dnia dla Stocha było podziwianie heroicznego biegu po złoto Justyny Kowalczyk.
No, ona jest przehimenka. <laughs> Rozniosła po prostu. Może nie będziemy tak mówić, bo to też trzeba z szacunkiem do rywali podejść, ale to, co dzisiaj zrobiła Justyna, to było mistrzostwo, no mistrzostwo w każdym calu.
Tymczasem Łukasz Kruczek zdecydował się na zmianę w składzie. W jutrzejszych kwalifikacjach Dawida Kubackiego zastąpi Piotr Żyła.
Liczyliśmy przede wszystkim na Piotrka, na takie odzyskanie, dlatego dostaje szansę startu w zawodach. Dzisiaj skakał odrobinę lepiej od Dawida, natomiast zrobił olbrzymi krok w stosunku do treningu wczorajszego i do tego, jak prezentował się na skoczni normalnej.
Kubacki zachowuje szansę na występ w poniedziałkowym konkursie drużynowym.
A treningi na dużej skoczni to dobra okazja, żeby zajrzeć za kulisy i przedstawić sztab polskiej reprezentacji, bo to także bohaterowie, tyle że ci cisi. Ich na co dzień na ogół nie widać, ale bez nich sukcesy byłyby niemożliwe. Kto zatem oprócz Łukasza Kruczka stoi za złotem Kamila Stocha na normalnej skoczni? Raz jeszcze oddajmy głos Bartoszowi Hellerowi.
Kamil Stoch po triumfie na normalnej skoczni. Łukasz na każdym kroku dziękował swojemu sztabowi. Zgodzisz się, to jest chyba ten moment, kiedy warto tych ludzi przedstawić, którzy stoją za złotem Kamila Stocha.
Jak najbardziej to jest ten moment. Zapraszamy.
Zaczynamy.
Zbyszek Klimowski, mój asystent, można powiedzieć od początku, jak zaczęliśmy pracę. Najczęściej go widać ze mną na wieży trenerskiej. Podstawowym jakby takim zadaniem to poza łapaniem, prowadzeniem treningów, takim asystowaniem na bieżąco jest pilnowanie kombinezonów, czyli te poprawki takie na bieżąco, które gdzieś wychodzą, aby to wszystko było ściśle w regulaminie, a z drugiej strony też, żeby nie przesadzać, czyli być cały czas na tej granicy. Praca odpowiedzialna, ale jak na razie przynosząca skutek. Grzesiek Sobczyk, trudno powiedzieć drugi asystent, tutaj nie dzielimy tego na pierwszy, drugi. A myślę, że tu potrzebujemy trochę więcej czasu na to, żeby wszystko o nim opowiedzieć, bo jego rola to nie jest tylko asystowanie, tylko można powiedzieć taki człowiek orkiestra, od serwisu poprzez asystowanie, poprzez jakiś kontakt z zawodnikami. A czasami dla niektórych zawodników pełni też rolę takiego, nie wiem, powiernika, najlepszego kolegi, z którym można pogadać, niekoniecznie o sprawach stricte sportowych.
Łukasz Gębala, fizjoterapeuta, myślę, że tak jeden z cenniejszych nabytków tej grupy za ostatnie lata, bo faktycznie jego wprowadzenie do grupy dużo zmieniło, jeśli chodzi o pewne kwestie, takie trochę pozasportowe. Człowiek, który nie miał wcześniej do czynienia w ogóle ze skokami, czyli przyszedł jako taka świeżynka i patrzył na skoki z całkiem trochę innej perspektywy. Cudowne ręce. Kasper Skrobot, nasz serwisant, czyli człowiek od tutaj, można powiedzieć, od najbrudniejszej roboty, bo cały czas zasuwa w serwisie pośród kurzu, przygotowując narty, żeby to wszystko jak najlepiej wychodziło, zajmuje się montażem nart, też wspólnie z Grześkiem mają kontakt z tymi firmami, które dostarczają sprzętu używanego. Jest też pomocny przy treningach, czasami pełni rolę asystenta asystenta. Olek Winiarski, nasz doktor etatowy już od wielu lat, widać go tylko na tych najważniejszych imprezach, ale cały czas koordynuje jakby zdrowie zawodników. Jeśli przytrafiałem się odpukać jakieś kontuzje, to jest tym pierwszym lekarzem, który wydaje zarówno opinię, jak i czasem, jeśli są potrzebne, dokonuje jakichś zabiegów.
Ten sztab prezentował oczywiście Łukasz Kruczek, trener roku w plebiscycie Przeglądu Sportowego i Telewizji Polskiej. Wygląda na to, Łukasz, że w tym roku również będziesz poważnym kandydatem do tego wyróżnienia.
A ja myślę, że to jest jeszcze tak ogrom czasu przed nami, żeby myśleć o takich sprawach. Powiem tak, że to w tym momencie w ogóle nas nie zajmuje i staramy się już teraz stać z powrotem na ziemi i zajmować się tymi bieżącymi sprawami, bo one są teraz dla nas najistotniejsze.
Tyle skromny jak zawsze Łukasz Kruczek, dziękuję pięknie.
Skromni i cisi, a jednak bohaterowie.